Ten film powstał dzięki wsparciu naszych patronów na Patronite i YouTube. Dziękujemy.
Witajcie moi drodzy w kolejnej prognozie pogody i w omówieniu sytuacji pogodowej chociażby w Europie, a jest o czym opowiadać, ponieważ przez Europę przemieszcza się front chłodny, front, który jest dosyć aktywny elektrycznie i który zbliża się do Polski. On w Polsce będzie w sobotę i tu na pewno będzie się troszkę działo, jeśli chodzi o burze, a te burze, które widzicie za moimi plecami, te zdjęcie, które widzicie za moimi plecami, to jest zdjęcie ze Stanów Zjednoczonych, z Ohio. Tam generalnie w Stanach Zjednoczonych mieliśmy i nadal mamy bardzo niebezpieczne burze, które towarzyszą wypieraniu ciepłej masy powietrza z nadpołudniowo-wschodnich Stanów Zjednoczonych w kierunku Florydy, w kierunku Zatoki Meksykańskiej. Tam mamy, można by powiedzieć, intruzję chłodnej masy powietrza. W Europie, również w Polsce też będziemy mieli intruzję chłodnej masy powietrza, przy czym tu będzie zdecydowanie to przebiegało spokojniej. Ale zobaczmy sobie na mapę Europy, sprawdźmy, co się działo w ostatnich godzinach w Europie i widzimy dosyć dużo zachmurzenia związanego z kilkoma niżami, z niżem Hildegard, z niżem Gabriel, który znajduje się już tutaj w okolicy Morza Północnego. Oczywiście wyże raczej dominują w basenie Morza Śródziemnego i tutaj ta pogoda jest najładniejsza. No, w Polsce też mieliśmy całkiem ładną pogodę, ale najpierw sprawdźmy po kolei te układy baryczne. Zacznijmy sobie od niżu Hildegard. Ten niż jest dosyć dobrze zbudowany, dosyć dobrze rozbudowany. On przemieszcza się w kierunku Wysp Brytyjskich, szczególnie w kierunku północnej części Wysp Brytyjskich. Co ciekawe, system frontów atmosferycznych jest bardzo ładnie wykształcony. Mamy front chłodny, front ciepły, chłodne powietrze i tu mamy, zobaczcie, kolejne zawirowania. Być może z czasem jakieś kolejne dodatkowe niże. Jak będzie, zobaczymy, natomiast cała ta strefa przemieszcza się w kierunku północno-wschodnim. Nas w tym momencie jednak bardziej interesuje niż Gabriel, który znajduje się w tym momencie w okolicach Morza Północnego. On przemieszcza się coraz bardziej w kierunku Cieśnin Duńskich, a następnie w kierunku Morza Bałtyckiego. I to wszystko spowoduje napływ chłodnej masy powietrza nad Polskę północno-wschodnią, no ale też północno-zachodnią, przepraszam, w pierwszej kolejności, następnie Polskę północną, potem Polskę południową, ale też oprócz tego właśnie burze, które tutaj występują.
i które będą występować wzdłuż tego frontu chłodnego. Sytuacja bardzo ciekawa, wymaga obserwacji, no i oczywiście my tą sytuację obserwować będziemy. I przechodzimy w tym momencie już do pogody w Polsce i ostatnie godziny były bardzo ciekawe, interesujące na niebie. Jeżeli ktoś widział to niebo, bo w Polsce wschodniej przede wszystkim do godzin popołudniowych w wielu miejscach występowały mgły, ale przed wieczorem te mgły zaniknęły. Natomiast tu mieliśmy chmury piętra wysokiego, następnie piętra średniego i tutaj można było zaobserwować efekt halo bądź słońca poboczne. Od zachodu natomiast do Polski zbliża się strefa zbieżności, strefa konwergencji związana z frontem atmosferycznym chłodnym, który też do nas się zbliża. W dniu jutrzejszym, czyli w sobotę, te systemy frontów atmosferycznych będą już znajdowały się nad Polską. Będziemy mieli prawdopodobnie front atmosferyczny chłodny i front atmosferyczny chłodny wtórny za tym głównym frontem, a już za tym frontem wtórnym spływ chłodnej masy powietrza i poprawa pogody. No ja bym wolał jednak, żeby to ciepło było. Jeśli chodzi jeszcze o temperatury, to tak jak wspominałem w ostatnich prognozach, bardzo wysokie temperatury mieliśmy w Polsce zachodniej. Tam temperatury osiągały lokalnie do 19 stopni Celsjusza na północnym wschodzie i na wschodzie były zdecydowanie mniejsze, 8-9 stopni Celsjusza. Sprawdźmy sobie najwyższe temperatury, prawie 19 stopni Celsjusza w okolicach Legnicy. Zobaczcie, jak szybko te temperatury wzrosły w ciągu ostatnich godzin do tego pułapu. Bardzo wysokie temperatury. <clears throat> Na północnym wschodzie natomiast Suwałki, tutaj jedynie 4,5 stopnia Celsjusza i tutaj już żadnych wzrostów niestety nie widać. No kto by się tego spodziewał, prawda? Co w kolejnych godzinach? Niż Gabriel będzie przemieszczał się w kierunku Morza Bałtyckiego z ciśnieniem 997 hektopaskali. Nad Polską będzie wędrowała zatoka niskiego ciśnienia właśnie z tymi frontami atmosferycznymi. W pierwszym tym etapie nadal będzie napływało do nas ciepłe powietrze. Ciepłe powietrze związane z nad Europy Zachodniej i z nad Europy Południowej do Polski Zachodniej, Centralnej i też po części północno-wschodniej, wschodniej, chociaż tam będzie najchłodniej. Generalnie zobaczcie, jak to ciepłe powietrze daleko zawędrowało, aż nad południową Finlandię i nad północno-zachodnią Rosję. No i w nocy nadal będą obowiązywały ostrzeżenia sieci obserwatorów burz dla zachodnich regionów Polski, przede wszystkim zachodnie regiony województwa dolnośląskiego, województwa lubuskiego oraz Prawie całe zachodniopomorskie. Tam burze mogą występować jeszcze w nocy, aczkolwiek te burze nie powinny być w żaden sposób słabe. No i widzimy tutaj, co będzie się działo w nocy. Ta strefa, którą w tym momencie obserwujemy na krańcach zachodnich, przemieści się przez Polskę, przez Wielkopolskę, Kujawy, aż praktycznie do Polski centralnej i tutaj będą występowały opady deszczu, lokalnie dosyć intensywne, ale krótkotrwałe. Od zachodu natomiast będą wchodziły kolejne strefy konwekcyjne. Jeśli chodzi o temperatury, będziemy mieli napływ całkiem ciepłego powietrza, jedynie na krańcach wschodnich od 4 do 5 bądź 6 stopni Celsjusza, w Polsce zachodniej i centralnej od 8 do 10 bądź 12 stopni Celsjusza. Wiatr będzie słaby od 20 do 30 km na godzinę. No i mamy sobotę. Jeśli chodzi o sobotę, to niż Gabriel przemieści się nad Morze Bałtyckie i coraz mocniej z północy zacznie do nas ściągać chłodne, a można nawet i powiedzieć zimne powietrze. Ciepłe powietrze z południa zostanie wypchnięte poza nasze granice, ale nadal będzie wpływać nad kraje sąsiadujące u nas z nami od wschodu. Tamte temperatury będą dosyć wysokie. W dzień nastąpi przede wszystkim wędrówka kolejnych stref opadowych, przede wszystkim strefy konwergencji, która jest widoczna tu w tym miejscu przed frontem atmosferycznym. To właśnie na tej strefie będą tworzyły się pierwsze dosyć dobrze zorganizowane burze. Za tą strefą konwergencji będziemy mieli już front chłodny i na tym froncie również konwekcja i również burze. Tutaj na tej mapie ich nie widać praktycznie, ale nie jest wykluczone, że zagrzmi również w Polsce chociażby centralnej, o czym za chwilę powiem. Jeśli chodzi o temperatury, w pierwszej części dnia w wielu miejscach Polski od 10 do 13 bądź 14 stopni Celsjusza, ale wraz z przemieszczaniem się frontu chłodnego nastąpi szybkie ochłodzenie o te 4-5 stopni Celsjusza i te temperatury spadną za frontem atmosferycznym do 5 bądź 6 stopni Celsjusza, ale im dalej w wieczór, tym te temperatury, szczególnie w Polsce północno-zachodniej, będą niższe. Tam nawet spadną do 2 bądź 3 stopni Celsjusza. No i wiatr. Ten wiatr będzie w pierwszej części dnia całkiem jeszcze spokojny, od 20 do 30 km na godzinę, ale wraz z przemieszczaniem się frontów atmosferycznych oraz strefy zbieżności i ewentualnych burz, te porywy wiatru będą silniejsze, od 40 do 50, lokalnie do 60 km na godzinę. Po południu wieczorem na wybrzeżu zacznie mocno wiać do 60 bądź 70 km na godzinę, już takim bardzo chłodnym powietrzem, o którym też wcześniej Wam mówiłem. No i te burze, które są dla nas bardzo istotne, na które zawsze zwracamy uwagę. Przede wszystkim największa szansa na wystąpienie burz jest w strefie konwergencji przed tym ostatnim frontem chłodnym, a więc w obszarze od Polski centralnej Po Polskę Wschodnią praktycznie. Większość modeli numerycznych faworyzuje Polskę północno-wschodnią aż do Warszawy, natomiast niektóre wyliczenia pokazują również Polskę południową, okolice Częstochowy, okolice Krakowa. Generalnie powiem Wam, tutaj szansa na to, że południe odpali, też jest, aczkolwiek dynamiczniej powietrze będzie zmieniać się w Polsce północnej, północno-wschodniej i też centralnej. Tutaj ta dynamika będzie jednak większa. Jeżeli spojrzymy sobie na parametry superkomórek burzowych, widzimy, że szansa na ich powstanie jest w województwie warmińsko-mazurskim, przede wszystkim w północnej części i to raczej tyle. To jest całkiem ciekawe wyliczenie. Natomiast jest dosyć mocno podbite wyliczenie związane z energią potencjalną dostępną drogą konwekcji, która będzie przed frontem atmosferycznym. Zobaczcie, bardzo dobrze widoczna i właśnie w całym tym obszarze generalnie jest szansa na te wyładowania. Z tyłu te odcięcie, które tutaj widzicie, jest związane właśnie z frontem chłodnym, który będzie tą energię potencjalną praktycznie cały czas zabierał. Jest szansa, że tam te burze będą występowały. Energia potencjalna do 120, 150 bądź nawet lokalnie 200 jouli na kilogram, więc całkiem ok, całkiem dynamiczna będzie to sytuacja. No i tu mamy jeszcze parametr związany z opadami gradu. Kolor niebieski oznacza, że tam, gdzie w tym obszarze będą występowały komórki konwekcyjne bądź burze, może spaść grad o wielkości do nawet 1 cm. Przede wszystkim województwo warmińsko-mazurskie, północny wschód oraz też tutaj obszary, tak jak mówiłem, Częstochowa, Kraków, więc tu również te burze nie są wykluczone. No i sprawdźmy, jak różne modele numeryczne pokazują tą sytuację burzową w dniu jutrzejszym. Model Swiss HD 4x4 nie pokazuje co prawda burz, jedynie mignęło to w okolicach północy województwa warmińsko-mazurskiego, jednak mimo wszystko szansa na te burze moim zdaniem jest na południu oraz przede wszystkim na północy, na północnym wschodzie. Tutaj szansa jest dosyć duża. Model Icon pokazuje przede wszystkim burze w województwie zachodniopomorskim, warmińsko-mazurskim, w województwie mazowieckim oraz do Krakowa. Tutaj według tego wyliczenia mógłby powstać większy układ burzowy, który co prawda nie byłby jakiś bardzo dynamiczny, ale przemieszczałby się z zachodu w kierunku wschodnim. Wygląda to nadal ciekawie i na pewno będę na to zwracał uwagę. Natomiast kolejne wyliczenia to jest wyliczenie modelu ECMWF, który pokazuje rozproszoną raczej konwekcję wzdłuż tej linii zbieżności, wzdłuż tego miejsca, gdzie mamy dużo energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji.
I sprawdźmy sobie jeszcze rzecz jedną. Czy na telefonie mamy zainstalowaną aplikację Monitor Burz, bo już jutro, jeżeli będziemy gdzieś jeździć w terenie, na pewno znajdziecie nas na telefonie w aplikacji Monitor Burz, taki żółty samochodzik. Tam będą też prowadzone relacje, więc musicie, a przynajmniej powinniście być na bieżąco razem z nami. Dzięki serdeczne i zapraszam do subskrypcji tego kanału.